Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne rybki, którzy są moimi tubylcami na tym kanale oczywiście, subskrybentami, widzami stałymi, jak również witam nowych przybyszy. Wszystkich oczywiście zapraszam do wysłuchania, do oglądania, a ci, którzy są tutaj pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Oczywiście, jeśli Wam się tutaj spodoba. Także będę bardzo wdzięczna. Moje piękne rybki, horoskop tygodniowy, jak co tydzień u mnie taki ekspresowy horoskop tygodniowy, tym razem przekaz na tydzień od 6 do 12 marca roku 2023. Zobaczymy, co w tym tygodniu ciekawego dla Was, na co zwrócić szczególną uwagę i jakie energie do Was idą. Także nie gadamy, zaczynamy. I oczywiście pamiętajcie, rybki moje złote, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie z Wami rezonować, nie wszystko będzie do Was pasować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Dobrze, także zaglądamy szybciutko, co tam u Was i postaram się oczywiście jak najszybciej tutaj Wam przekazać informacje, które zechcą nam pokazać karty. Okej, rybeczki, wyzwanie dla Was. O, karta mi uciekła, widzicie? Poczekajcie, złapię ją. O, uciekła, wyrywa się do Was. Okej, wypadła mi odwrócona, więc taką ją bierzemy. Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach, ogólna sytuacja zawodowa, co ciekawego w miłości. Się nam karty wszystkie tutaj poodwracały. I co ciekawego w pracy. Dobra, karty stanęły na głowie. Dobra, rybeczki. Okej. Dobra, wyzwanie dla Was na ten tydzień, tak? To jest taka, wiecie, energia z zewnątrz, energia, którą bierzemy albo się jej pozbywamy, w zależności od sytuacji i upodobań także. Ja tą kartę, tą energię lubię nazywać takim klimatem. Klimat, w jakim rybki będą w tym tygodniu. Kochani, mamy tutaj odwróconą siódemkę buław. Więc co? Więc odpuszczamy. Rybki odpuszczają lub ktoś odpuszcza rybkom. Więc moje rybeczki w tym tygodniu powiem tak, możecie odetchnąć. Możecie odetchnąć, ja tutaj zresztą patrząc już na resztę energii, tutaj już mówię, że możecie odetchnąć i to z ulgą wręcz błogosławioną, bo koniec, kochani, ataków w Waszą stronę, jakichkolwiek ataków. Nic Was w tym tygodniu nie ruszy, można powiedzieć, tak? W myśli zwolnią, te takie biegnące szybko, które Was do tej pory tak troszeczkę, wiecie, turbowały, dosłownie, czy tam poturbowały, powodowały, że musieliście się bronić przed niektórymi myślami. Atakowały Was dosłownie te myśli. Wszyscy odpuszczą, wszyscy, co mają jakieś wielkie wymagania wobec rybek, też odpuszczają.
Nawał obowiązków tutaj też się zmniejsza. Taki luz, rybki. W tym tygodniu możecie poczuć taką pełen luz, pełną swobodę i będzie super. Nie trzeba odpierać ataków. <laughs> Także super. Nikt niczego od Was nie będzie chciał. Powiem w ten sposób, więc być może Wy, rybki, w tym tygodniu sobie po prostu stworzycie taką barierę wokół siebie, że dacie do zrozumienia, że nic ode mnie proszę w tym tygodniu nie chcieć, bo ja tu i tak do mnie to nie dociera, ja jestem ślepy, głuchy, <laughs> prawda, na to, czy ktoś coś ode mnie chce i czy ktoś mnie atakuje, lub to jest po prostu taka też informacja, że macie tą barykadę, macie barykadę lub odpuszczacie po prostu sobie te obowiązki, te myśli, to wszystko, dobra, niech się dzieje, co się dzieje, niech się dzieje wola nieba, skoro tak trzeba, to trzeba, tak? Także dla Was taka informacja, ale kochani, tu jeszcze zanim przejdę dalej, tu jest taka troszeczkę haczyk, mamy tutaj haczyk w tej energii, bo tu jest takie zagrożenie, że Wy możecie po prostu coś przegapić, bo możecie nie zareagować w odpowiednim momencie na jakąś sytuację, na jakieś wydarzenie lub na jakiegoś człowieka, osoby, więc tutaj warto troszeczkę jednak mieć się na baczności, pomimo tego luzu, pomimo tego, że tu Winajka mówi, że możecie sobie odpuścić, możecie poczuć spokój, nie musicie niczego, od żadnych ataków odpierać, więc ale warto jednak mieć je mimo wszystko oczy szeroko otwarte. Dobra, kochani. I praca. I teraz tak, kochani, to jest przekaz, jeśli chodzi o pracę, do tych rybek, które do tej pory były na tak zwanym monitorowanym, wiecie? Wiecie, pod lupą, pod jakimś upierdliwym okiem przełożonego, menedżera, szefa, czy tam kolegów z pracy. Do tych rybek, które być może padły ofiarą jakichś plotek w pracy, tak? Nie wiem, ktoś może jakąś reprymendę niezasłużoną od szefa otrzymał, prawda? Więc to jest przekaz dla tych. Nie wiem, być może też dla tych, dla których praca dosłownie wisiała na włosku, gdzieś tam już wypowiedzenie niemal, tam kadry już zaczęły wypisywać dla rybek, tak? I tutaj mam taką informację, kochani, że okej, możecie odetchnąć właśnie z tą ulgą, tak? Nie musicie się tu już bronić przed tymi atakami, bo tutaj wszystko się wyjaśnia. Tutaj wszystko się wyjaśnia w tym tygodniu, idzie w zapomnienie. Prawda wychodzi na jaw, że wcale te plotki, które na wasz temat były tutaj wygadywane, nie? To nie są prawdą. Albo wy po prostu dajecie dowód na to, że to nie jest wcale tak, nie? Że to nie jest wcale tak, mnie nie trzeba pilnować, ja dokładnie wiem, prawda, jak pracuję i nikt mi tutaj nie będzie dosłownie kładł kłód pod nogi. Także tutaj fajna informacja, poczujecie taką satysfakcję, zadowolenie z tego, że właśnie wyjaśniają się te różne sprawy. I teraz tak, dla osób poszukujących pracy, dla osób poszukujących pracy, kochani, to tu także mam taką informację, wysiłki nie idą na marne.
I jeżeli jakieś rybki, nie wiem, były na jakimś stażu, na jakimś szkoleniu, takim przygotowawczym do zawodu, na jakimś okresie próbnym i też tutaj byliście na takim właśnie no, mocno pod lupą, monitorowani byliście cały czas, ktoś Wam się dosłownie przyglądał na ręce, no to tutaj też mam informację, że już możecie także odetchnąć z ulgą. Tutaj ta dziewiątka kielichów pokazuje takie pełne zadowolenie, pełną satysfakcję. I możecie oczywiście tutaj być dumni z tego, że ten okres próbny zdaliście na piątkę. Także dla Was taka informacja. Dobra, i miłość. I tutaj kolejne dwie odwrócone karty. No mówię, dzisiaj, no w tym tygodniu świat staje Wam na głowie, ale w pozytywny oczywiście sposób. I teraz tak, rybeczki kochane, jeśli był jakiś kryzys w związkach, tak, to te kryzysy w tym tygodniu są tutaj odwróconą wieżą, okazują się, prawda, że będą w tym tygodniu po prostu zaleczone. Ale kochani, mówię, podkreślam, zaleczone, nie wyleczone zupełnie, tak? Więc jeżeli związek jakiś tutaj wisiał na włosku, był naprawdę taki kryzys, totalny kryzys, kochani, to w tym tygodniu oczywiście jest rozejm, który właśnie, jeżeli dobrze go wykorzystacie, ten rozejm chwilowy, to, że ktoś chce jednak budować, ratować ten związek, no to musicie go dobrze wykorzystać, bo tylko dobre wykorzystanie tej sytuacji może uratować związek, jeśli Wam na tym związku zależy. I tutaj właśnie, tu jest gotowość do wyjaśniania, tak? Gotowość do wybaczenia, gotowość do powiedzenia sobie wprost, jakie macie wymagania wobec siebie, ale tutaj, kochani, uwaga, bo właśnie też uwaga na te wymagania, żeby one nie były, wiecie, dosłownie gdzieś tam z tyłka wyciągnięte, że tutaj się spodziewacie nie wiadomo jakich gruszek na wierzbie, tylko żeby to były naprawdę racjonalne wymagania wobec swojego partnera, tak, lub partnerki. To jest ważna taka informacja i żebyście nie oczekiwali właśnie nie wiadomo czego od tego swojego partnera lub partnerki lub od tego w ogóle związku, który wisi na włosku i trzeba go ratować i na pewno nie rosnącymi wymaganiami, tak? Więc tutaj komuś spadają dosłownie takie wymagania, jeśli sobie odpuścicie, to związek może być uratowany, bo to może ktoś po prostu za dużo wymagał, tak? Za bardzo sobie wyobrażał, że ten związek powinien być taki, och, jaki romantyczny, a wiadomo, czasami związek po prostu jest taką codziennością, tak? Więc dla Was taka tutaj informacja. I tutaj troszeczkę też tak, wiecie, może być trochę bojowo mimo wszystko, to może być napięta sytuacja. Kryzys, tak jak mówiłam, on jest tylko na etapie rozejmu w tym tygodniu, tak? Więc mogą być raz zarzuty, raz wielkie wyznania miłości, nie wiem czego chcę i takie, <clears throat> możecie się troszeczkę w tym gubić, ale pamiętajcie, jest rozejm, nie musicie tutaj jakoś szczególnie bronić się przed atakami partnera, partnerki, ale warto dobrze wykorzystać ten czas na to, oczywiście jeśli chcecie ratować daną relację. Także dla Was taka informacja. I dobra, teraz dla singli.
Single moje piękne, rybeczki. Ja tutaj mam wrażenie, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że być może macie kogoś lub zaczniecie w tym tygodniu spotykać kogoś, kto, no kurczę, może i jest jakiś taki bardzo cudowny, może i spełnia Wasze oczekiwania, tak? Tylko ja mam wrażenie, że tutaj ktoś jeszcze jedną nogą ciągle stoi w poprzednim związku i nie potrafi z niego wyjść i trudno powiedzieć, czy będzie w stanie wyjść z tego związku. Tu jest niewyleczona jeszcze jakaś relacja poprzednia, która może naprawdę no, wejść dosłownie na trzeciego do Waszej tutaj relacji, która się rozwija. Więc tutaj dla Was taka malutka przestroga. Być może Wy rybki, nie? Jesteście jeszcze jedną nogą w poprzednim związku, a już tutaj próbujecie poszukiwać czegoś nowego. Ale ja zawsze mówię, jeżeli jeszcze do końca nie wyszliśmy z poprzedniej relacji, lepiej nie budować no, na tych tamtych starych fundamentach nowego związku, bo to nie rokuje na przyszłość. Także taka informacja. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać i rada. I mamy tutaj tego głupca, kochani, więc dla Was, rybeczki moje piękne, przede wszystkim idźcie za głosem serca w tym tygodniu. Miejcie odwagę na to, żeby powiedzieć niektórym dość, żeby odpierać ataki, żeby powiedzieć prawdę, szczerą prawdę i tylko prawdę. Poszukajcie w swoim życiu jakiegoś celu, poszukajcie czegoś nowego, czegoś, co sprawi Wam radość. Skupcie się właśnie na tych swoich radościach dla siebie i tylko dla siebie. I jeżeli właśnie tutaj nie musicie odpierać tych ataków, więc możecie tutaj, macie wolną głowę, możecie tutaj już planować jakąś przyszłość dla samego siebie. Jeśli na przykład te związki tutaj są no naprawdę w wielkim kryzysie, też miejcie odwagę patrzeć właśnie na to, że może warto zaryzykować, uratować ten związek lub w drugą stronę zaryzykować i tego związku się po prostu pozbyć, bo on i tak już wisi na włosku. Także tutaj warto na to zwrócić, kochani, uwagę. I teraz jeszcze tak, i tak jak mówiłam na początku, tu jest takie zagrożenie, że Wy poczujecie ten luz i być może stracicie z oczu niektóre takie sytuacje, które mogą być nie do końca dla Was bezpieczne, w cudzysłowie niebezpieczne lub takie, które możecie coś przegapić, tak? Mogą być nieprzemyślane niektóre decyzje, więc bardzo dokładnie rozglądajcie się wokół pomimo wszystko, czy nie czyhają gdzieś tam jakieś inne zagrożenia, pomimo tego, że tu reszta zagrożeń idzie w zapomnienie. Także taka dla Was, rybki, rada i jeszcze oczywiście kluczyk, żeby tutaj aniołki nam podpowiedzą, wyjaśnią, dadzą klucz. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Właśnie, rybeczki, Wy jesteście w tym tygodniu urodzeni pod szczęśliwą gwiazdą. Trzymajcie się tej gwiazdy, idźcie za nią, ona Was fajnie poprowadzi. Ona jest szczęśliwa, poprowadzi Was właśnie do krainy szczęśliwości. Jak najbardziej, tylko rozglądajcie się po drodze, zawsze rozglądajcie się, miejcie oczy dookoła głowy, żeby właśnie tutaj nie spaść <laughs> do przepaści.
Także fajnie, fajnie w tym tygodniu, rybeczki. Tak już podsumowując, bardzo fajny tydzień, który pozwoli Wam odetchnąć od wszelkich problemów i wszelkie problemy zostają wyjaśnione, zaleczone. I ten tydzień daje szansę na to, żeby ratować to, co jest do uratowania, lub po prostu pożegnać to, co już się nie da uratować. Także rybki, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia. Niech ten tydzień będzie piękny, pełen pozytywnej energii, pełen nowości. I dacie radę, dacie radę, trzymam kciuki. Także pięknego tygodnia. Widzimy się my oczywiście niedługo. Także żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!